Hej, cześć, witajcie widzowie w kolejnym odcinku z Pet Simulator X i przywitajcie mojego tutaj nowego peciszka, mój nowy nabytek oczywiście w Shiny. Widzowie, całkiem tanio go kupiłem tutaj z Olą i słuchajcie, takiego Shiny Corgi będę tutaj nosił z dumą, piękny jest naprawdę, uwielbiam te jelly peciszki. Ja nie wiem, jak ktoś uważa, że te jelly są słabe, to naprawdę, ja nie wiem jakim cudem, no nie wiem jak to jest możliwe. Nie dość, że mają w sobie różne, na przykład ten ma coin akurat, czyli ten najbardziej popularny, no ale nieważne, wiecie, zawsze to jest coś, no każdy z nich może mieć coś w sobie. Mm, oczywiście film dzisiaj nie o tym, ale tak przy okazji się tutaj chwalę, mój Sentino, zobaczcie, Sentino król po prostu, elegancko tutaj wjechał peciszek huge'ik. No i oczywiście mamy też tutaj o wiele, wiele więcej innych tutaj pięknych huge'y. Ten za niedługo zostanie rozlosowany, więc wpiszcie swoje niki szybciutko w Titanicu, w odcinku, który teraz widzicie na ekranie, na screenie, bo, bo nie zdążycie widzowie, nie zdążycie wziąć udziału, a jest on nawet z podpisem, załatwiłem wam nawet podpis widzowie i taki dostanie ktoś z was, także piszcie koniecznie swoje niki, zostawcie łapkę w górę i suba, bo na sto tysięcy zrobię dla was coś jeszcze grubszego, a w każdym razie widzowie, w tym odcinku chciałbym wam powiedzieć o czymś, co dosłownie mogło zniszczyć Pet Simulator X, a chodzi tutaj o to, żeby, że jakby wiecie, dzięki temu mogli ludzie, którzy mają mnóstwo kont, którzy zakładali te konta, mogli wprowadzić bardzo dużą inflację, a chodzi tutaj o to, że po prostu by sprzedawali te huge big maskotki za naprawdę, no wiecie, to je mimo wszystko dalej. Dzisiaj już chodzi po sześćdziesiąt B nawet, ludzie na aukcji kupują to po sześćdziesiąt, po siedemdziesiąt, no ale wczoraj to była całkiem spora cena i powiem wam tak, to było możliwe do zrobienia, w sensie jak się zakładało nową postać, zupełnie nową, która nawet nie miała tygodnia, bo mm, to przez półtorej godziny, nawet więcej, teraz jak widzicie na screenie, oni wprowadzili fixy dopiero gdzieś tam, w sensie poprawili ten błąd dopiero gdzieś tam dziewiętnasta czterdzieści pięć, czyli godzina czterdzieści pięć, jeżeli dobrze pamiętam, była na to, żeby zakładać nowe konta. Ja wtedy tego nie robiłem niestety, bo i wam pokazywałem na nagraniu, że już się nie dało, bo owszem, się nie dało i już się nie da, bo trzeba mieć konto, które ma minimum tydzień, dlatego nie dostajecie nic, więc nie róbcie kont, jeżeli macie nowe, no po prostu nowych nie róbcie, a jeżeli macie jakieś stare konta, o których sobie przypomnieliście, albo macie do nich login i hasło, to teraz wbijajcie śmiało i wchodźcie do tej grupki, którą macie teraz na ekranie, bo serio mega się opłaca. Macie jeden procent szans na huge big maskot, jeżeli ktoś by jeszcze nie wiedział, i totalnie mega sprawa, no bo za darmo możecie dostać takiego huge'ika, no tylko kwestia jest taka, że musicie mieć konto, które ma minimum tydzień, więc niestety nowe konta w to nie wchodzą i przez godzinę czterdzieści pięć minut one wchodziły w to i oni przez dwie godziny jakby pozwolili, wiecie, tworzyć te nowe konta, w sensie pozwolili, no nie ogarnęli tego i po prostu przez ten błąd po prostu ludzie zdobyli setki tych huge big maskotek za to, że po prostu tworzyli nowe konta bacony i wiecie, i cały czas wbijali sobie na grupkę, więc całkiem śmieszna sprawa, bo było to, no trwało to aż dwie godziny, więc jak ktoś był w miarę rozgarnięty i tworzył te konta w miarę szybko, to wyobraźcie sobie, jak dużo mógł na tym zyskać. Oczywiście dzisiaj chodzimy tylko z moim huge Jelly Corgi, naprawdę on jest cudowny, no jeszcze ten shiny, zobaczcie jak to błyszczy, to, to jest po prostu cudowne, nie? Jeszcze coiny ma w sobie, nie, no widzowie, taki nabytek to po prostu mega tutaj. Także słuchajcie, jeżeli chodzi o te huge big maskotki, to była, była akcja właśnie z tworzeniem tych tysiący, tysięcy, tysiący merez, tak, tysięcy kont, więc tutaj widzowie naprawdę było grubo.
Też żałuję, że w sumie tego nie robiłem od razu, ale byłem zajęty nagrywaniem, więc tutaj no nie było po prostu kiedy pozakładać te konta. No dwie godzinki na to, no mniej troszkę niż dwie, ale dwie godziny, umówmy się, były na to, żeby coś takiego porobić. Także naprawdę gruba sprawa, dajcie znać, czy robiliście te konta podczas tego, jak jeszcze można było to robić, albo dajcie znać, czy w ogóle macie konta, które mają tydzień i próbowaliście teraz zdobyć maskotkę. Bo ja miałem kiedyś konta te z koszyczków, zwłaszcza jak, jak pamiętacie pasy do kont z koszyczków. Ja niestety sobie tego nie zapisałem, teraz bym powchodził i spróbował huge maskotkę zdobyć, no ale niestety nie pamiętam, bo ja to zakładałem tak na chwilę, wysyłałem tylko koszyk i w sumie zapominałem o tych kontach, a jednak jak widać, jakby tutaj A tutaj nie mam do odebrania. Jak czas pokazuje, warto zapisywać sobie stare konta, jakieś alty, ponieważ później pojawia się taka sytuacja, że tak naprawdę możecie sobie zdobyć huge'a za darmo. Też tak sobie myślałem o tym, czy przypadkiem taki handel kontami się gdzieś tam nie odpalił w internecie. Pewnie gdzieś tam jest i ludzie sprzedawali konta, które miały minimum tydzień i tylko po to, żeby, wiecie, sprzedać je za prawdziwe pieniądze, no i żeby ktoś kupił i później sobie spróbował na ten jeden procent wylosować huge'a, więc na pewno takie jakieś interesy widzowie były, nie wierzę, że nie, bo jakby dalej są pewnie, dalej, bo jak konto ma tydzień, to bierze udział automatycznie, co nie? Dalej jest ta oferta dostępna. Co ciekawe, tych huge big maskotek jest już naprawdę dużo, ponieważ jak sobie to sprawdzicie, no to huge big maskot, jeżeli dobrze wpisałem, to jest ich już, widzowie, czekajcie, źle wpisałem, huge big maskot. A przez K! No przecież siedem tysięcy osiemset dwadzieścia osiem i najwięcej osiemdziesiąt trzy B, ale ludzie sprzedają to po sześćdziesiąt, więc naprawdę już mega spada wartość tej huge big maskotki. Generalnie jeżeli chodzi o nią, no to osiem tysięcy tak naprawdę już ich jest, więc ludzie na pewno te konta sprzedają albo po prostu sami wbijają swoimi starymi kontami, no i tworzy się taki ogromny handel i gemy wpadają tutaj do, że tak powiem, tej trading plazy, jest duży obrót gemami, no i to właśnie, zwłaszcza ten błąd, gdyby go nie naprawili przez cały jeden dzień, to wydaje mi się, że mogłoby to zniszczyć Pet Simulator, bo by było ich dosłownie, nie wiem, z pięćdziesiąt tysięcy tych maskotek albo coś takiego i dalej jeszcze można by było je zdobywać tak jak dzisiaj, także dobrze, że się w czas ogarnęli, ale też szkoda, że wiecie, nie można tego już robić. Także no coś za coś, wiecie, żeby się nie zepsuł, że tak powiem, rynek, no to w porę zareagowali, no ale też nie możemy tego tutaj w ten sposób zrobić. Także od razu wam mówię, nie, nie twórzcie nowych kont takich, które będą nowe, no bo to, to nie ma sensu, chyba że kupicie gdzieś od kolegów, albo nie wiem, weźmiecie od kolegów, ale to, to, tak, to tak raczej, nie wiem, to jest raczej nielegalne, więc widzowie, nie róbcie, tak? W każdym razie, no jak ktoś to robi, na pewno są takie jakby osoby, które coś takiego sprzedają i coś takiego istnieje, ale raczej bym się w to nie bawił, po prostu no była taka szansa, żeby dostać tą maskotkę. Jedyne, czego żałuję, to jakby osoby, które takie jak ja, że te, które dołączyły przed tą ofertą do grupki, a to było już osiemnaście milionów osób, to nie mogły nawet brać udziału na ten jeden procent, na tą huge big maskotkę. Znaczy rozumiem, że nie chcieli, żeby było jej za wiele, no ale wtedy nowi gracze, chociaż w sumie z drugiej strony dla nowych graczy był to mega fajny skok diamentów, gdyby, gdyby jakiś nowy gracz to wylosował, no ale Tak to właśnie wygląda. No wydaje mi się, że mimo wszystko jesteśmy poszkodowani. Ci, którzy już byli w grupie i teraz już jakby dołączyli, wiecie, wchodzenie w grupę i wychodzenie nic wam nie da. Od razu też mówię, to totalnie nie działa. Też ktoś tutaj wysłał Fredziak, dziękuję bardzo, pozdrawiam, akurat się załapałeś. Także no nic wam to nie da, wchodzenie i wychodzenie. Nawet jak byliście jakimiś tutaj starszymi członkami grupy, to niestety zostaliście, że tak powiem, no, no nieładnie, no nieładnie potraktowani tak jak ja. Także no cóż, no tak to wygląda. Preston nigdy nie był fair, widzowie, pamiętajcie o tym. No i co, dziękuję wam za wysłuchanie tego filmiku. Chyba ostatni filmik o Huge Big Maskotce. Zobaczymy, ile ich będzie na koniec tego eventu, na koniec tego wydarzenia i tej promocji. No ale na razie jest ich osiem tysięcy, to jest całkiem sporo i cena ich mega spada, także nie dziwię się. Dzięki za wysłuchanko i cześć.